Siemanko, z tej strony Wiktornex, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj odcinek z CS-a, z Moratą jak zwykle. Albo z Fatim, nie wiem jak chcecie. Wielki fan Barcelony, więc dzisiaj gramy właśnie z Moratką i obaj tam są.
Nie wiem.
O. Pilnuj, pilnuj tam monsterka. Dobra, on będzie pilnował monsterka, a nie.
Pierdolę tę grę.
Dostał 15. Uważaj, bo może ci przez monsterka pójść. O! Jezu, Morata, weź traf. <laughs> Wiem, że to nie jest łatwe, ale... Jezu, jak blisko! Barty to już by trafił na 1000%. Ej. O Boże, nie. O dobrze, że mam mojego pistoleta. Właśnie to jest najgorsze, że oni mają o wiele więcej amunicji. Uuu, ledwo. Ale ładnie.
Pierdolę tę grę.
<laughs> Morata to zawsze musi coś powiedzieć, przez co mogę dostać fajną rzecz na kanał, ale to nic. Na razie nie za dużo chcę pokupywać. Myślę, że pistolet na razie wystarczy. Uda mi się? Uda mi się. A tu podpalimy. Dobra. Jest tam. Cień było widać. Po co ty w to strzela? Gala. No i widzicie, nie udało mi się. Najgorsze jest to, że oni nas z złych stron chyba próbują. Wiecie. Ej, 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 ej! Spota robią na gali. Obaj są na gali. Jest... Ale przypadek. Był czysty fart. Nie reportujcie mnie. Nawet w niego nie celowałem. Je, łatwo. Mieli cokolwiek? Nie, nic nie mieli, pistolety. Dobra.
Jak ty go zabiłeś, fartownie?
Ej, fart, normalnie fart, nie, nawet w niego nie celowałem. To było piękne. Ja uwielbiam grać z Moratą, bo zawsze to jest taki... Bo zawsze jest śmiesznie. On zawsze się wkurzy na coś.
Obity, obity wciul! Minus 8-2. On jest na dwa strzały.
Jest na jeden strzał. O!
Jest. Brawo.
Prosto.
Jak ty nie zauważyłeś dwóch lecących przez Monstera?
Nie wiem.
Ja pierdolę. Mówię, a dobra, pewnie kogo nie ma, a kurwa dwóch stoi i się we mnie strzela.
O, dobra. Let's go. Morato to zawsze ma... On wygrywa, ale nawet jak wygrywa, to ma do mnie problem. To mnie rozwala. Dobra, jest jeden. Galę im blokuje.
Poszedł ten gala.
Galę im ten zablokowałem na chwilę. Dobra, idą gale. Nie wiem, czy w końcu trafiłem, czy nie. No, co? 52. A, dobra, już go zabiłeś. Łatwo. Dobrze, dzisiaj ci idzie Moratka. <laughs> Ta morda. Dobra. Nie wiem, co tu kupić. Nic ciekawego nie ma. Dobra, walić to. Jak się bawić, to się bawić. Dziwię się, że cały czas to mi wychodzi. Masterka pilnuj.
Kurwa, dwóch będzie, 1 minus 40. Minus 40 gość ma. On jest na potężne dojeżdżanie, raszuj gnoja. No pierdol się w niego.
Nie zdążył nawet zareagować. Dziwię się, że Morata się teraz nie zaśmiał. Ale dobra, idzie dobrze, jest pięknie. Krótki odcineczek będzie, mi się wydaje. O to chodzi, content będzie na kanał. Kolejny mecz z Moratą, nazwę ten odcinek, kolejny mecz z Moratą. Muszę pamiętać, żeby nazwać ten film tak. A WP już mają? Jest tu! Się zesrałem. Chyba się wystraszyłem.
Że mi ten strap cały czas wychodzi. Może lepiej monsterka pilnąć? Albo nie, dobra, tam jest kolej za WP. Aha, fajnie, 56. A ty masz AWP. Jak tego nie trafiłeś? Nie nagrywa!
Jebana. Dobra, on ma AWP. Bierzemy jakieś...
<laughs> To się wszystko nagrało.
Dziwka zajebana.
<laughs> Czemu mnie to tak bawi? Mnie zawsze bawi, jak się Morata wkurza. O, już mi się nie udało. Już będzie ta runda przegrana. Dobra, ten co tu siedzi. Za WP pewnie będą.
Na blisko się ustaw, na blisko.
Stoi z AWP. Nie, może lepiej nie. Lepiej sobie przeładuję. Przez galę pójdą, bo już smoki tu lecą. I wiesz, że z tego strapa nie robią na górze. Uważaj, tam lepiej jeden ma AWP. Dobrze. Nie wiem, gdzie jest drugi. Jeden? <laughs> Zeusa mnie próbował, nawet nie poszedł.
Kurwa, nic na mapkę.
Nawet nie podszedł. Ej, gdzie jest AWP? O.
Nie utonęła.
<laughs> Utonęła. Jezu, wiecie taki fenomen, że macie kałużę, patrzycie na kałużę, a tam nagle taka AWP i mówicie takie utonęła. Może granie z Moratą to jest najlepsza rzecz, jaką, nie wiem, od naprawdę wielu moich dni. Przez tyle dni nie miałem humoru. Nie wiadomo czemu. A teraz nagle dzięki Moracie wszystko mi się podoba.
A, miałem zraszować, a dziwki stają tam.
Aha, fajnie. 50 do.
Zajebana dziwka.
Oj, teraz będzie ciężej. Będzie ciężej. Nienawidzę over. Ja gram dużo na overpassie, ale nienawidzę overpassa właśnie przez takie rzeczy, nie? Ej, a może? Moratka, może strapa zrobimy tam na górze? Przy gali.
Nie no co?
Czemu ty pierdolnąłeś znowu wcześniej? On sobie pancerz kupił, czy nie kupił w końcu? Nie wiem, wyglądało, jakby nie kupił, ale kupił. Znaczy nie kupił. <laughs> Dobra. Pierdzielam się na pełnej piździe. Się będziemy. Wszystko, żeby mnie słyszeli. Łatwo. Myślał, że mnie zabije.
Dobra, chodź, chodź.
Przez tego iść? Dobra. Za puszkami na pewno. Łatwo.
Czekajcie. Ktoś mi coś napisał? Nie, no to nieważne. Dobra. Dobra, lecimy. Let's go. A nie udało mi się. A chciałem tak fajnie przeskoczyć, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Czy ja nie umiem skakać. Ej, daj mi tą bombę, bo ty zaraz umrzesz. Nie wyrzuci tej bomby. Co pierdziela. Drugi też tam siedzi?
Nie, będzie woda gdzieś. No poszedł, no.
<laughs> Jaki przypadek! Na filmie to zobaczysz.
No ja ci mówię przecież, gdzie oni są.
Ja w ogóle mam takiego mega farta do strzałów headshotów. Teraz na 5 strzałów mi się uda. 2-8. <laughs> Wiecie, nie wiem, czy wiecie, o co chodzi z 2-8. To chodzi o pewien mecz Barcelony. Ale dostałem. Ale dostałem, zlagowało mi.
Będę rzucać tych jebanych fleszy, kurwa. Ja z diglem tam wchodzę i rozpierdalam.
Tak, już to widzę. <laughs> Jak on z diglem wchodzi, a on dostaje pierwszą petę w japę. To jest Morata. Morata zawsze umie spierdolić nawet najłatwiejszą sytuację, tak jak ja, ale <laughs> zawsze jest lepszy od takiego... Zawsze jest lepszy ode mnie, bo zawsze jest śmiesznie, jak on dostaje. Patrzcie na to. Patrzcie na to. A zaraz dostaje w mordę, nie? Zaraz. O, już dostał. O, już dostał. O, zabił! To? Jak to możliwe? Dobra, może tu popilnuję. Gdzie jest?
Ale gniazdo, gniazdo.
Weźcie smok. Oglądałeś Magnaci i Czarodzieje? Siedzi tam.
Kurwa, to nie oglądał.
Najlepszy film na polskim YouTubie, w ogóle najlepszy film. No, nie dostał nic. <laughs> Mogłeś stać za tamtym. Mojego akacza weź. Nie porobi go. Odpantowuję.
No kurwa!
Kurwa. Blisko.
Na chuj się z nim strzelałeś.
Nie wiem. Myślałem, że znowu trafię. Dobra. Aha. Ja jestem mądry, nawet pancerza nie kupię. Pilnąłem się tam na pewnej... Ja bym to na gali zrobił, dawno tego nie... A, wyszło mi z okna. Dawno tego strapa nie robiłem. Dawno tego strapa na gali nie robiłem.
Pięknie. Okno? Okno życia?
Właśnie.
Tak, okno życia.
Jednak okno życia.
O fuck! Nie trafiłem tym mołotowem. Kurwa. Chuj mu w dupę. Koko, chuj ci w oko, spierdalaj z mojej ziemi. Łatwo. Prosto.
Pierdolę, dupę.
Dobry meczyk, dobra. Możesz się żegnać z widzami.
Dupę.
<laughs> Dobra. Dobra, więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.